Kurde. Mam pryszcza. <laughs> Będziemy mieć torebkę. Hello! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Anastazja i dzisiaj nagramy sobie vloga luźnego i oczywiście nie może zabraknąć nic kreatywnego, czyli będziemy robić torebkę. Jaką torebkę? To będzie torebka na szydełku, e, którą mogliście widzieć w zasadzie w poprzednich odcinkach, bo pokazywałam Wam, e, że na przykład robiłam z nią sesję, ponieważ e, te torebki możecie znaleźć na Instagramie mm, Czazja, e, czyli moim jakby mini sklepie, czy coś w ten deseń. Po prostu możecie sobie kupić taką torebkę. Ale dzisiaj będziemy się zajmować e, prezentem w zasadzie, bo robimy dwie torebki na prezent. Idziemy teraz robić śniadanie. E, jak coś, to tu mam pryszcza. <laughs> I na nim mam maść ichtiolową. Jeżeli szukacie czegoś na pryszcza, maść ichtiolowa wyciągnie Wam to wszystko i w ogóle, ale pamiętajcie, żeby zakleić to plasterkiem.
Luna! Luna! Dawaj, dawaj, dawaj! Złapię! Nie uciekasz? Aha.
Będziemy robić sobie torebkę. Tak, więc e, stwierdziłam, że przynajmniej nagram Wam wstęp e, jakby do, do robienia torebki i Wam powiem, że ją będę robić, bo e, jakby nagrywam o tym film, więc tak, trzeba zrobić. E, powiem Wam, czego będziemy używać. Używam szydełka osiem, ósemkę. Tak, e, piękne. I sznurka e, takiego. Bierzemy sobie i wyjmujemy trochę sznurka. Robimy pętelkę i raczej, jeżeli oglądaliście mój poprzedni film, gdzie robiliśmy top, to raczej wiecie, jak robić pętelkę, bo tam pokazywałam chyba, tak mi się wydaje, a jak nie, no to pokażę Wam. Ym, więc bierzecie dwa palce, przeplatacie to w ten sposób i chwytacie za sznurek i przeciągacie po prostu i to tyle. Nie przeciągacie do końca, tak jakby yy, tak na słupa, tylko przyciągacie i trzy, trzymając tą końcówkę. No i po prostu to wam się zaciska i macie yy, gotowe.
Więc tak, ja zrobię ten e, sznurek trochę dłuższy, bo później trzeba będzie go wplątać dobrze, e, ale to zobaczycie. Więc założyłam to już na nasze szydełko i e, ja robię to w ten sposób, że zakładam sobie tak i, i tak. Widziałam jakieś różne techniki, ale ja już się przyzwyczaiłam do takiego i bo niektórzy jakoś tak mają, czy nie wiem, jakoś tak dziwnie. I po prostu przeplatam to w ten sposób. Ostrość mi nie chce załapać się tutaj, więc nie wiem, czy to będzie widać. O, po prostu przeciągam i to musi być takie luźne. No, w każdym razie robię to. Dobra, e, więc mamy naszą długość upragnioną e, i mamy na ostatnim oczku, które teraz będziemy e, wpychać <laughs> nasze szydełko, nie w to pierwsze zaraz za, za tym oczkiem, tylko w następne, czyli tak jakby idziemy w ten sposób, tak, i wbijamy to tu. W ten sposób zakładamy, przeciągamy. Nie wiem, czy to było widać, nie wiem, czy nie zrobiłam trochę nieczytelnie to. <laughs> Więc jeszcze raz, tak, w ten sposób przeciągamy. I jedziemy tak cały czas. I to jest tak naprawdę nasza technika. Ja się na tym tak nie znam, jakby, yy, wiecie, od strony technicznej, co jak się nazywa, więc ja Wam to pokazuję. Jak ktoś się zna, to bardzo chętnie y, przyjmiemy osobę taką w komentarzach, żeby napisała y, jakiś ścieg, jakie coś tam, wszystko. Mm, i, i tyle. Mm, mam katar, więc będę tak ciągnąć nosem. I'm so sorry. No i możecie sobie też zamówić u mnie właśnie taką torebkę. Więc bardzo Was zachęcam. Eee, a jak nie, to możecie zrobić taką torebkę i mnie też oznaczyć. To też, też będzie w sumie fajne.
Okej, ludzie, ja już skończyłam główną część torebki, którą później będziemy zszywać i będzie o połowę mniejsza, czyli będzie wyglądać w ten sposób, ale do tego teraz trzeba zrobić pasek, czyli robimy pasek, żeby tutaj go wszyć w ten sposób, góra i w ten sposób. To nam połączy torebkę yy, i będziemy mogli ją zakładać na ramię. Więc tak, po prostu ja już ten pasek zaczęłam.
Wygląda w ten sposób na razie. E, robimy go dokładnie tym samym wzorem, że tak powiem, jakiego użyliśmy tutaj. Pokazywałam go wcześniej i nie będę go Wam pokazywać jeszcze raz, bo jakby po co? Możecie jak coś to sobie cofnąć do części filmu, gdzie Wam go pokazuję. Ale no, w każdym razie ja robię go y, takiej szerokości. Mamy już dość długi ten pasek. Zmierzyłam i ma odpowiednią długość, bo ja mam um, wyznaczony tak jakby ile to ma mieć konkretnie centymetrów, e, więc teraz przyszedł czas na obcięcie um, sznurka. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, ale zawsze jak zakończacie, to um, wygląda to w ten sposób i po prostu obcinacie, załóżmy, tak, i przeciągacie. Jest. Wow, amazing.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale pierwszy śnieg w tym roku pada. Wow!
Poza kamerą e, zszyłam jeden bok e, torebki. Wygląda to tak, od razu e, szyłam też te sznurki. Widzicie, że tu jest tak przeplecione i to wygląda w środku w ten sposób. I to będziemy później wywijać. Ale teraz pokażę Wam, jak wszyć drugi bok. Więc yy, torebka będzie się prezentować w ten sposób, mniej więcej. I co musimy zrobić, to policzyć wszystkie yy, jakby dziurki, raz, dwa, trzy, cztery, w ten sposób. <laughs> I e, po prostu przyczepić to symetrycznie. Ja używam do tego wsuwek, jakieś z Pepco wsuwki kupiłam, e, bo tak mi jest najwygodniej i tak mi się trzyma, bo są też takie specjalne klipsy, takie malutkie, ale one mnie trzymają za dobrze, tak w sensie jakoś, nie wiem, wygodniej mi wsuwkami, więc po prostu liczymy sobie, ile tu jest oczek, ile tu jest oczek, symetrycznie to przyczepiamy wsuwkami i zaraz Wam pokażę, co dalej. Ja już szczepiłam e, nasz pasek z resztą torebki. Oj, się rozwaliło, fajnie, fail. Ale w każdym razie mm, wygląda to mniej więcej tak y, i chodzi o to, żebym wiedziała, w jakim miejscu y, mam to szczepić, czyli środek i po bokach. Tak naprawdę najważniejsze jest o tutaj na pasku, żeby to zaznaczyć, bo na torebce wiem, gdzie to powinno być, więc y, głównie chodzi o pasek. I teraz będziemy brać nasze szydełko i y, ja mam torebkę tak jakby do siebie w ten sposób i wbijam w miejsce wyznaczone pasek i torebka jakby, główna część. Wygląda to w ten sposób, wiecie, tu mam tak i teraz będziemy zawiązywać sobie słupa z naszej włóczki, czyli mam tu włóczkę i po prostu tą włóczkę bierzemy i przeciągamy szydełkiem przez nasze dwa oczka. Wygląda to w ten sposób i jakby sprawia, że mamy szczepione tak jakby torebkę. I teraz zawiążemy sobie po prostu najzwyczajniej słupła. W następne oczko wpychamy mm, szydełko i po prostu zawijamy znowu na rękę nasz sznurek i przeciągamy. Teraz bierzemy jeszcze raz i jeszcze raz przeciągamy. I teraz w następne oczko wbijamy nasze szydełko. Bierzemy raz i nie tak jak poprzednia e, cała ta torebka, nie bierzemy jeszcze raz, tylko to jedno, co przeciągnęliśmy przed sekundą przez te dwa oczka, przeciągamy przez oczko, które mamy na szydełku. Oczywiście jak nagrywam, to mi nie wychodzi tak ładnie. Cały czas tak będziemy jechać takim wzorem.
Przewróciliśmy torebkę na drugą stronę, wygląda to w ten sposób i mamy tak zawinięte te boki jak teraz. Będziemy obszywać górę torebki i żeby nam było wygodniej robić, odchylamy trochę i będziemy wiązać guza gdzieś tutaj i będziemy sobie lecieć takim samym y, wzorem jakby, jak wszywaliśmy ramionczko. Teraz będziemy obszywać drugą stronę i zaznaczam sobie wsuwkami miejsce na guzik, oczko na guzik. Więc torebka jest już skończona. Poza kamerą wszyłam guzik i wygląda to w ten sposób. I opaliłam końcówki i tu troszkę to widać, ale to teraz będziemy przewracać na drugą stronę. Więc wygląda to w ten sposób. Tak się tu zapina i niestety nie zdążyłam wszyć metki w środku.
Więc moi drodzy, e, torebka druga oprócz beżowej wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy ją widzicie, ale um, jest czarna i ma złoty guzik i jest y, bardzo fajna. Już przeszyłam metkę i wszystko jest zrobione, więc y, tak, w zasadzie to tyle. Oczywiście przyszedł czas na ciekawostkę z dupy. I e, nie wiem, czy wiedzieliście, ale każdy statek wycieczkowy ma na swoim pokładzie kostnicę. A dlaczego? Bo odsetek śmierci na takim statku jest większy niż na jakiejkolwiek innej atrakcji jakiejś takiej wakacyjnej na świecie. Więc ym, tak, jeżeli się wybieracie w podróż ym, y, takim oto y, statkiem, to y,
Możecie płynąć z jakimiś dead people. <laughs> You know, więc tak, trzymajcie się dobrze i dziękuję za oglądanie. E, widzimy się w kolejnym filmie. Pamiętajcie, żeby napisać komentarz e, z pomysłem na film, kreatywną rzeczą, czymś fajnym, co się Wam wydarzyło, przydarzyło, nie wiem, cokolwiek chcecie. Ja Wam życzę miłego dnia, miłej nocy, kiedykolwiek to oglądacie i dziękuję. Bye!